Właśnie wena. Właśnie wena. To właśnie wena. Ej. Właśnie wena. Bardzo docenię pełne skupienie. Bardziej docenię spokój, pokój, dodam coś przy sobie i coś zmienię. Wypierdalaj stylem i tyle nawinę, odwinę, przewinę, wykład rozwinę, przeniknę, wers odbiję, podbiję, dobiję. Od samego rana pełne skupienie, diament, niebieski szlif kamieniem. Kwestia podejścia do życia. Mam. Chwila, moment. Właśnie tak. Od samego rana zaczyna się nowy podkład. Od samego rana pełne skupienie, diament, niebieski szlif kamieniem. Kwestia podejścia do życia, mam uzdrowienie, tego potrzebuję dusza, serce, ciuch, serce, ciało i duch. Bez kres. Codziennie możliwości jeszcze jestem. Dobry życzeń też przyda, a na trening założę dres. Pełne skupienie, a więc dałem z siebie wszystko. Terminator mega kasetonowa, neutronowa, neuronowa, stylistyczna i techniczna zioma. Sportowe zajawki nie ma, to tamto łap to. Muzyka miejska, wiejska, wszystko na spokojnie, wiesz jak, pełne skupienie, dobry street workout, kalistenika, jak i wena, siema, tam przenikam. Naturalnie, fajnie, neutralnie, astralnie, astrologicznie zawsze. Wykorzystywać hobby, pasję maksymalnie, wtedy lepiej się żyje fajnie i normalnie, optymalnie. Poważnie, czasami normalnie, pół serio, pół żartem, jak zawsze, odważnie, wyraźnie, przeważnie, rozważnie, mam dobrą passę. Zapisane, zmienione, ułożone, dokonanym faktem naprawdę. Stawiam na rozwój, mam to z wyobraźni, bo Mastermind to tarcza na lajcie, dzień uważam za udany, pomyślnie cztery taktem, taktem, kiedyś to Walkman zawsze Sony. Kiedyś wieża Sony. Ej, właśnie.
Styl kiedyś prosty, złożony bardzo dobrze, że dobrze ułożony jak Mercedes-Benz, siódmy bieg wrzucony systematycznie, precyzyjnie, aktywnie doopracowaną stylistykę. Zegarek pyk, cyk, formatik, AMG, CLS OK, prawie do perfekcji, wiesz ty, prawda? Komputer modyfikuje, ja mikrokoduję, duchowy styl, zawsze to czułem, duchownego wsparcia każdy potrzebuje. Odczuwacie to wy odczucie? Poddani próbie nauki błędów, cudem nasi, a nie obcy jestem też, nasz dla was, a nie obcy. My to fachowcy, dobre z riposty, dobrze dobrane z riposty, otaczać się ludźmi dobrymi, dobrym, czy dobrych, wszyscy dobrzy. Nasz, a nie obcy, my to fachowcy. Teraz czas na mentalną zajawkę. Mentalni, mentalnie, naprawdę duchowo mocni i rozważni, młodzi i odważni, śmieszni, poważni, zaradni jak ty, wjeżdżam jak VW, precyzyjny ruch prosto od zajawki, praktyk, wiara czyni cuda, fakty, przenosząc góry, dla mnie zaszczyt, dla was zaszczyt, no co GoPro, ale dokąd? Pod prąd też wiatr, także łap a jak znak. Kwestia dyplomacji, nie pytam czy mata, ale jestem dyplomata, cel marzenia, życie atak, więc gra tak od dawna, prawda. Lubię głośną ciszę i tyle na luzie. W sumie, czy ty to w ogóle rozumiesz, umiesz, budujesz, zbudujesz, czy po klęskach to coś odbudujesz, podbudujesz, przebudujesz i rozbudujesz, odczuwasz, czujesz? Czujecie emocje na lekkim stresie, kierunku równa się, kurwa da się. Równowaga czasem powaga, równowaga dobre słowo zawsze pomaga, żadna zgaga, stylem nadal serce do techniki wkładaj, trening nam pomaga nadal. Do techniki włożyć serce sensem. Do techniki włożyć serce sensem. Rozwaga, odwaga, nic szycie jak grafka, muzyka, ani kobieta, one mają uczucia, lecz nie zabawka, taka prawda. Powoli zasypiamy, śmiejąc się, zajawka siema, zajawka. Dzisiaj więcej serce poczuć częściej. Słów jeszcze więcej, serce MC, ZMC, kręcę z mikrofonem w jednej ręce SMC, rzucam tekstem, przekładam na trening, adidasy zakładam. Jeszcze dawaj, jak najwięcej, częściej, atak doświadczacie zakwasów, więcej ostry zapierdol, podkręcone rymy, no to elo, to jest 5, myślisz? Bez zaciny jeszcze, he, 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 e, he, dobre rozkminki, mądrze, zajebiście MC, pewnie siła żeńszeń, style ST jako sensej życia sens. Pracujemy nad talentami, słowami, między słowami, między zwrotkami, zwrotnicami, moje miejsce, twoje też jest, very good vibes. Wyobraźni pokaż nam bez kres, to tarcza antyhejterta.
Wyjebane, podkręcone tempo, gdzie jesteś, idę dalej. Co jest? Hejt. Wiesz co, znak zapytania, obojętnie tobie mi też. Toshiba. To nie reklama telewizora Toshiba. Sobie tworzę, utworzę jedzenie zdrowe, warzywa, owoce, rozmownie, czasami nie, nieprzetworzone, ugotowane też podane, więc wszystko gotowe, proste, że proste, z małego targu nawet. Czosnek, ziemniaki, cebula, sitko. Nic nie spaliłem, jakoś tak wyszło. Niełatwo mi nic nie przyszło, czaisz? Kasza, ryż, płatki, mięso, co? Chleb z ziarnami, ciemny, a nie biały, wiesz co? Masło, smalec, produkty, luknij, luknij, miód, a nie cukier lub trzcinowy. Kolejny posiłek zjedzony, na odpoczynek jestem gotowy. Czujemy się jak wiecznie tu młodzi. Wiedza wchodzi sama do głowy. Umysł wiedzę chłonie jak gąbka. Walczę o to życie. Sprint na 100 metrów. Wiesz co? Nie zabraknie kurwa kilometrów. Odpaliłem się teraz. Pora na wyciszenie. Wypełnić te puste pola, wyciszenie. I kwestia wprawy, życia bez zabawy, weszło w nawyk gdzieś tam. Weszło w nawyk gdzieś tam, rozumiesz, rozumiesz, czy się czaisz? Nowy spontan obczaisz, tylko zajawka, rozgrzewka, rozgrzewam ciało, czaisz? Trening mocny umisz, rymami, czynami, słowami, zagadkami, ostry zapierdol, tak jak nawigację nawi. Odpoczynek między odpoczynkami, seria za serią zanurzony gdzieś między życiem kontrast nami, bo potrafię się od całej reszty oddalić, tak jak magik. Nowe zadania. Wstawaj, powstawaj, dawaj się, nie załamuj, ani już nie poddawaj. Taka prawda, niepotrzebna pałka ani nóż. Syneczku, po co ci nóż? Weź schowaj ten nóż. Sąsiadce zakupy lepiej weź wnieś, pomóż. Wena odkrycie, to wydobycie nieskończone style, na to tyle. Rośnij w siłę, no i tyle. Rośnij w siłę, no i tyle. Jestem tu i oni też CDN. Chwila, moment, czas na oddech, czas na wydech, wdech. Seria za seriami i seria też odpoczynek. Nieskończoność, siła czy witalność, to jest 5. Łap ten oddech. Ej. Jak japońska technika. Ej. Na tych bitach odpalamy się dosyć dobrze. Nie jestem nakręcony jak zegarek, ale tak jak kołowrotek ciągle. Ale nie wiruję w tej pracy i się czuję dobrze. Ej. Ziomek, dawaj tą stylówę, dopierdolimy jednym rytmem frajerów. Nie mówimy na frajerów wyjebane, to tak przeliteruj od A do Z i ziomek nadal steruj. Było wielu, jest przejebane i będzie jeszcze gorzej, ciężej, potem będzie kurwa lżej. Na spokojnie, to prawie jak ze zdartym gardłem. I co jest grane?
Kierują już nas tam nawigację nawi. Kiedyś pamiętam czasy bez zabawy, zabawy, ej, nie mówię, że bez obawy, czy że mam obawę, nie ma sprawy. Ziomek podaj łapę, jebniemy tu spontan, ej. I odmówię jointa, i odmówię tego, co nie trzeba, i od podstaw zbuduję, no bo chcę to kurwa zrobić. Chcę to kurwa zrobić na spokojnie, treningu do woli, powoli, tak nie, że nie doli. W sumie by się nie wjebać zaś w jakieś chore zajawki, ale że tutaj przeskakuję ławki, robię street workout, parkour, jazdy. Na bani jazda, nieraz siada psycha. Z nerwów się kurwa rozpłakać, przejebane tak jak czterotakt, siedzi w psychice nieraz coś złego. Czuł to mój ojciec, czułem to ja, to ADHD, przejebana agresja, jak to wyrzucić z siebie i uleczyć siebie, naprawić siebie i reszty, kurwa, nie wiem. Ej, nie żyć już złem. Przecież to nie style kurwa satanistyczne, nie, nie, nie. Nie mam stylu 6, 6, 6. Mam styl love song, co jest 5. Odpaliłem się na potencjałach, wreszcie robię to, co po prostu mi podpowiada. Kurwa, serce ZMC, serce w jednej ręce z mikrofonem, z Michaelem, w jednej ręce kręcę. To ZMC zajebiście MC. Skład dwóch typa to nie żadna lipa. Podkręcamy zioma, żadna lipa, ej. Właśnie to jest to i po latach zostało tych parę osób i kiedyś było 100. Ej. Nie mówię ci The Legend of Speed, chociaż do tej bitwy moglibyśmy mi się nie przejść, czy to teraz, nieważne. Wspominałem i wymazuję te obrazy, bo chcę sobie z tym kurwa poradzić. Chcę sobie z tym człowiek poradzić, bez skazy, czy ze skazą, bez obawy, czy jakieś obawy. Ej, chłoniemy wiedzę jak ta gąbka, ładujemy nowe emocje do życia, siada kolejna zwrotka. Nie, to nie mega kasetonowa bomba, to oczywiście trzecia wojna, nie. I na to nie jestem jeszcze gotowy. Oczywiście mamy sposoby, powody, ej, wywody, metody. I więc co wchodzimy sobie, oby. Ej, pełne skupienie. Benę docenię. Nie mówię co na osiedlu jest cenie, bo mnie to nie interere. Powiem szczerze. Długi spontan, 12 minut leci wokal. Oczywiście to trening na szybkość, na dykcję, to nie droga donikąd. Jak traciłem życie, jak straciłem prawie życie, przez to życie nie jestem zły w sumie na to życie. Nie chcę łazić po strycie, nie. Ojciec grał w karty, ja już nie chcę. Jestem kurwa po 30. Chcę zrobić coś konkretnego jeszcze. Oczywiście właśnie widzę już powoli ludziom ten bezkres. Chcę ludziom dać więcej pasji, więcej motywacji, więcej wsparcia, satysfakcji. Oczywiście podpowiadają to kompasy. Koniec.